Witam, jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor i ja nazywam się Rostik. Chcę Wam powiedzieć, że kilka dni temu otworzyłem konto w takiego brokera jak Freedom24. Konto w Freedom24 otworzyłem z różnych na to przyczyn. Pierwsza i główna chyba przyczyna to to, żeby po prostu rozdzielić swój portfel inwestycyjny w Interactive Brokers, gdzie będę kupować tylko na przykład akcje, i Freedom24, gdzie będę kupować opcje na przykład albo te same ETF-y. No i druga przyczyna to, można tak powiedzieć, te same ETF-y, bo Freedom24 pozwala kupować amerykańskie ETF-y. Niestety za pomocą Interactive Brokers czy polskich domów maklerskich my jako rezydenci Polski nie możemy po prostu inwestować i kupować amerykańskie ETF-y, chyba możemy tam kupować ich za pomocą opcji. No to już inny temat, można tak powiedzieć, filmika. W Freedom24 spokojnie możemy sobie kupić jakikolwiek ETF, ten sam STHD, który jest bardzo popularny spośród inwestorów dywidendowych, albo na przykład ten QQQ, albo SPY, albo VOO. Niestety w Interactive Brokers trzeba by było wybrać tylko jakiś odpowiednik europejski. Tutaj na spokojnie można sobie to kupować. No i po prostu tak dodatkowo dla dywersyfikacji, co możliwie jest trzecia przyczyna. W danym filmiku chcę pokazać Wam, jak w ogóle wygląda dane konto u danego brokera. Powiem Wam, że ono jest naprawdę bardzo proste i dla początkujących inwestorów to chyba jest nawet lepszym wyborem jak na przykład ten sam Interactive Brokers. Link do rejestracji u danego brokera będzie z dołu pod danym filmikiem i jeżeli po nim otworzycie sobie konto, to otrzymacie bonus w postaci akcji rozmiarem nawet do 700 euro. Po tym jak się zarejestrujecie, zalogujecie się do waszego brokera, to wasze konto będzie wyglądać tak. Zaraz po każdym z tych punktów się przejdę i pokażę Wam, co tutaj w ogóle jest. Od razu powiem Wam, że naprawdę konto jest bardzo proste. Tutaj jest akurat teraz otwarta zakładka profil, gdzie pokazują się nam nasze aktywa i ogólnie nasza struktura portfela. Teraz możecie zobaczyć, że struktura portfela to jest 0 euro, nie masz żadnych zakupionych akcji, czy tam ETF-ów albo innych instrumentów finansowych, aktywa 0 i wszystko na 0, bo jeszcze na razie nic nie robiłem, żadnych zakupów i nie przelewałem środków, no ale już niebawem to zrobię i w kolejnych filmikach będę Wam pokazywać ogólnie, jak na przykład zakupić akcje u danego brokera. No i zaraz po każdym z tych punktów pokażę Wam, co tutaj w ogóle jest.
Druga zakładka to jest usługi. Jeżeli wezmę sobie, wybiorę, no to mi od razu pokazuje takie trzy punkty. Co kupić, Freedom Academy i konto oszczędnościowe. Co kupić, jeżeli sobie wezmę i wybiorę, no to nam pokazują różne pomysły inwestycyjne o różnych spółkach, że warto na przykład teraz inwestować w to, warto sprzedać to, warto kupić to. Tak naprawdę dla Was no nie do końca dana zakładka będzie korzystna, bo chyba no, rzadko będziecie wybierać i kupować akcje, czytając dane tego na przykład analityka. Pomimo tego tutaj jest Freedom Academy, które bardzo polecam dla tych osób, które poczynają tylko inwestować, dlatego że tutaj jest na przykład lista kursów całkiem darmowych, na przykład ten sam handel opcjami, jak to wszystko wygląda. Pomimo tego jest tutaj podstawa inwestycji, jeżeli wezmę na przykład kontynuuj szkolenie, no to nam tutaj pokazuje, dlaczego warto inwestować, co to takie są pieniądze, co to jest inflacja i w ogóle jak zarabiać na inwestycjach. No i tutaj możecie zobaczyć, że tutaj jest sporo różnych akcji. No i jeżeli przeczytacie różnych punktów, tak? No i jeżeli sobie tutaj przeczytacie, naciskacie przejść do następnej lekcji i sobie tak czytasz, to tak naprawdę każdy po kolei i jeżeli przeczytacie, to no uważam, że już jakieś pojęcia będziecie mieć odnośnie inwestowania. Kolejny punkt tutaj jest konto oszczędnościowe, które teraz bardzo jest promowane u różnych blogerów, bo jeżeli po prostu przelacie swoje środki na dane konto, no to nawet nie inwestując możecie mieć 5,31% w dolarach i prawie 4% w euro rocznie, co w sumie jest, no jest niemało, bo te same obligacje skarbowe Skarbu Państwa tych Stanów Zjednoczonych, no to teraz dziesięcioletnie te obligacje mogą dawać Wam mniej więcej 4,2%. Tutaj właśnie 5,31, no uważam, że jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. No i mimo tego to jest taka zakładka jak do handlu, która będzie Wam chyba za każdym razem potrzebna. Mam tutaj trzy zakładki, które można sobie wybierać. To jest giełda w USA, już pokazuje mi na przykład, że rynek otworzy się za 3 godziny, o takiej godzinie. Rynek europejski to pokazuje, że się zamknie za 7 godzin i giełda w Hongkongu, która otworzy się dopiero za 3 dni. No i jeżeli wybierać tak właśnie dane okienka, no to nam pokazują się różne akcje, czy europejskie, czy Hongkongu, czy giełdy z USA. Od razu chcę Wam powiedzieć, że niestety za pomocą Freedom24 nie da się kupować polskich akcji, tak żeby mieliście na uwadze.
No i tutaj, jeżeli mam wybrane na przykład USA, to sobie po prostu wpisuję na przykład akcję, którą chcę znaleźć. Na przykład ja chcę znaleźć spółkę Tyson Food, po prostu wpisuję ticker spółki, wyskakuje mi tutaj Tyson US, to znaczy, że akurat będziemy kupować na giełdzie amerykańskiej i jeżeli sobie wybiorę to, no to nam pokaże, nam od razu dana spółka trafi do danej listy i jeżeli wezmę sobie, nacisnę jeszcze raz na daną spółkę, no to pokaże nam wykres danej akcji, jak akcja była notowana, krótka informacja o danej spółce, jaka stopa dywidendy, potencjał wzrostu, czyli target price, no jak akcja wzrosła za ostatni dzień albo jaka jest cena teraz na premarkecie albo postmarkecie, nasze wskaźniki ceny do zysku, ceny do sprzedaży na przykład i krótka informacja o danej spółce. No i żeby kupić dane akcje, no to wybieram tutaj sobie inwestuj, naciskam, no i mi tutaj po prawej stronie znowu mamy taką listę i tutaj wybieram, jest napisany kup, wpisuję tutaj sobie cenę rynkową albo tam na przykład limit price, bo jeżeli cena rynkowa, to kupi nam, kiedy giełda się otworzy, właśnie po cenie, która jest chyba najlepsza w dany okres, a jeżeli wezmę sobie limit, no to po prostu wpiszę cenę, po której chciałbym sobie kupić, na przykład nie 54, a 52. Wybieram ilość akcji, no i w sumie ustaw zamówienia. Niestety ja teraz nie mogę tego zrobić, bo nie posiadam żadnych środków na koncie. A jeżeli by były, no to sprawa naprawdę bardzo prosta, żeby kupić akcję, ilość, cena, kup i w sumie tyle. I dane akcje pojawią się tutaj w zakładce profil. Tak naprawdę to tyle z danej zakładki. Tutaj kolejna zakładka to jest wykresy, gdzie można sobie zmienić na przykład akcje, których my chcemy sobie spółek i po prostu ich wykresy będą pokazywane nam za jakiś tam czas. U mnie tutaj na przykład jest Apple, PayPal i tam sama spółka Amazon. Tutaj dane wykresy możemy sobie zmieniać za jeden dzień, 15 minut, tydzień, rok tak naprawdę. No i tyle. Dana zakładka no, nie do końca możliwe jest potrzebna, bo wykresy na innych stronach o wiele, o wiele lepsze. No i tutaj jest obszar członkowski. Jeżeli sobie to wezmę, no to od razu tutaj są Wasze dane i z dołu po lewej stronie no to mamy różne takie dane, które możemy zmieniać. Tu mamy doladuj konto kartą bankową, przelej między kontami, wypłata, czyli wypłata do siebie na już konto bankowe, potwierdzenie źródła środków, zmiana numeru telefonu, formularz W8BEN, profil inwestycyjny, zmiana e-mailu, profil gospodarczy, no i takie ogólne dane po naszemu koncie. No i tutaj po prawej stronie mam już walutę euro, bo dane konto na przykład jest w euro. Tutaj mam możliwość przemieszczania się pomiędzy dwoma kontami, czyli kontem oszczędnościowym i kontem rzeczywistym, gdzie my będziemy kupować i inwestować. No i tutaj jest przelej jakby środki. No i możecie zobaczyć, że Twój aktualny limit uzupełnienia konta to jest 50 tysięcy euro. To znaczy, jeżeli w ciągu roku przeleję więcej jak 50 tysięcy, no to już trzeba będzie udokumentować, czyli pokazać, skąd pochodzą dane środki, no bo już jest taki regulamin różnych regulatorów, tak, i jest taka wymoga po prostu. A jeżeli mniej jak 50 tysięcy euro, no to żadnych pytań do Was nie będzie. Można przelać środki za pomocą karty bankowej, Google Pay, Digital Asset, czyli nawet za pomocą na przykład tego samego Binance Pay. No i w sumie tyle. I to jest przelanie kartą bankową, a jeszcze jest opcja szczegóły transferu, bo możemy sobie przelać po prostu za pomocą tam Swift przelewem, który będzie całkiem darmowy nawet w sumie potem, bo tutaj kartą bankową, no to teraz mam jakby pierwszy miesiąc całkiem darmowe, a potem jeżeli będę przelewać kartą, no to niestety będę płacić chyba 2% prowizji za przelew, co w sumie jest dużo, ale potem można sobie po prostu przelewać tylko za pomocą transfera. No i po prawej stronie od przelej środki, no to znowu mamy nasz obszar członkowski, gdzie możemy po prostu wypłacić sobie środki. Wybieramy, jaką walutę chcemy, z jakiego konta i jaką kwotę. I tutaj dane nasze, mój na przykład tam PESEL, czyli wasz na przykład PESEL. No i w sumie potem tutaj wybieramy państwo, wpisujemy dane konta, na które będą przelewane środki, nasze dane. Tak wygląda Freedom24. Pamiętajcie, jeżeli tam chcecie założyć konto, to proszę zrobić to po linku, który będzie z dołu pod danym filmikiem. No i tak naprawdę to tyle w danym filmiku. Dziękuję, cześć, pa.